Na naszych oczach, jak Państwo zdajecie sobie sprawę, zmienia się ład geopolityczny. Widzimy wojny celne, widzimy imperializm rosyjski, widzimy fundamentalne zmiany, które zachodzą na świecie. Bo pomyślcie sobie Państwo, czy 25 lat temu myślelibyście, że będą wprowadzone w Unii Europejskiej cła na chińskie samochody, bo chińskie samochody są tańsze i częściowo jakościowo bywają lepsze od niemieckich i dlatego rynek europejski musi się tak bronić. I w takiej sytuacji geopolitycznej rząd polski jedyne, co ma do zaproponowania, to podpisywać się pod wszelkimi pomysłami, które wymyśla Ursula von der Leyen i Berlin. Nie znamy żadnego autorskiego projektu. Mercosur, umowa, która ma ratować niemiecki przemysł kosztem polskiego rolnika. Nic nie zostało zrobione, szanowni państwo. Donald Tusk nawet nie udawał, że zamierza budować jakąkolwiek mniejszość blokującą. Nawet nie podjęto jakichś wysiłków przypominających wioskę potiomkinowską. Oni po prostu usiedli i powiedzieli, a my nie mamy nic do gadania, więc i tak nie będziemy nic robić. To jest rząd nieprawdopodobnych porażek na forum Unii Europejskiej, który szczyci się ładnymi zdjęciami w ładnych miejscach, które każdy może sobie odwiedzić, jeżeli ma pasję turystyczną, ale nic z tego nie wynika, szanowni państwo.